Nagranie tego filmu jest dla mnie bardzo trudne, chociaż już dawno chciałam z Wami porozmawiać o środowisku osób z niepełnosprawnością. Mam jednak do Was na samym początku ogromną, ogromną prośbę. Zanim napiszecie komentarz, obejrzyjcie proszę cały materiał. Musicie pamiętać, że jest to dla mnie ważny, choć trudny film i zależy mi na tym, żeby dotarł do jak największej ilości osób, dlatego też zastosowałam kontrowersyjny, pytliwy tytuł. W sumie jak to nagryłam, to jeszcze nie wiem jaki to będzie dokładnie tytuł, też już mam jakieś pomysły. Dlatego proszę nie kierujcie się tytułem, tylko obejrzyjcie cały film i dopiero potem kulturalnie i z klasą wyraźcie swoje zdanie. To jest taka moja wielka prośba. Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o środowisku osób z niepełnosprawnością z mojej perspektywy. Pamiętajcie, proszę, że wszystkie opinie oraz. E, teorie, które tutaj zawrę, są zbudowane na moich doświadczeniach i na moich odczuciach. Oczywiście nie każda osoba musi się ze mną zgodzić. Mimo wszystko chciałabym Wam opowiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, ponieważ myślę, że jest to bardzo istotne do tego, żeby zrozumieć to, co działo się u mnie na kanale, co dzieje się w moim życiu, i myślę, że taki film edukacyjny też będzie bardzo wartościowy. Środowisko osób z niepełnosprawnością niestety jest bardzo podzielone, w sumie jak każde środowisko, ale mam wrażenie, że tutaj te podziały są bardzo widoczne i bardzo szkodzą w porozumiewaniu się pomiędzy różnymi osobami z różnymi niepełnosprawnościami. Skąd wzięły się te podziały? Po pierwsze, dzieli nas system, bo nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale nie Każda osoba z niepełnosprawnością, która ma orzeczenie o niepełnosprawności, czyli ma dokument, który oficjalnie, urzędowo stwierdza jej niepełnosprawność, otrzymuje rentę. Tak, są osoby, które są niepełnosprawne, które nie do końca mogą pracować, ale tej renty nie otrzymują, bo ZUS stwierdzi, że są jednak zdolne do pracy. A żeby był większy paradoks, osoby, które mają orzeczenie z niepełnosprawnością, mogą normalnie pracować, więc nie każcie mi, proszę, tych absurdów komentować. Oczywiście wielkim podziałem stało się również świadczenie 500+, które zostało wprowadzone kilka lat temu. Dlaczego to świadczenie tak dzieli? Już Wam tłumaczę. A to dlatego, że świadczenie otrzymało tylko garstka osób z niepełnosprawnością. A cały jak polega na tym, że Unia Europejska wywierała wpływ na Polskę, że renty w Polsce są bardzo niskie dla osób z niepełnosprawnością, że są głodowe i jedne z najniższych w Europie, i wymagała na Polsce podniesienie rent. Oczywiście nasi politycy byli bardzo sprytni i zamiast ustawowo wszystkim podnieść świadczenia, wymyślili świadczenie 500+, które jest przyznawane osobom tylko i wyłącznie ze stopniem znacznym i słuchajcie, tylko i wyłącznie tym, którzy mają stwierdzone niezdolność do samodzielnej egzystencji. Oczywiście to świadczenie 500+, bardzo podzieliło niepełnosprawnych. Dlaczego? Bo jest bardzo dużo osób ze stopniem znacznym, które nie mają stwierdzone właśnie tej niezdolności do samodzielności, a mimo wszystko nie otrzymują właśnie świadczenia 500+. I uważam, że jest to bardzo krzywdzące. Oczywiście, zaraz zaczęły pojawiać się pretensje. Niektórzy byli bardzo rzeszczeniowi, stwierdzili, że dlaczego osoby, które pracują, otrzymują to świadczenie. Pojawiły się również osoby, które uważały, że to powinna być zachęta właśnie do pracy. Przecież mamy teraz możliwości pracy zdalnej. Jeżeli taka osoba może pracować, to powinna po prostu chociaż na pół etatu pójść do pracy i wtedy dostać to świadczenie do wyrównania pensji. Ale to też by było bardzo niesprawiedliwe, czy czemu? ponieważ nie każda osoba z niepełnosprawnością ma możliwość pracy i trzeba o tym pamiętać. Dlatego też uważam, że jest to bardzo niesprawiedliwe i mam nadzieję, że tutaj zostaną wprowadzone jakieś zmiany, bo oczywiście powinno być nagrodzana chęć pracy, aktywności społecznej, jakiejkolwiek. Wiecie, nawet jakiś wolontariat, jakaś pomoc gdziekolwiek, ale z drugiej strony też trzeba pamiętać, że są osoby leżące, które nie mają kontaktu z rzeczywistością, ze światem zewnętrznym. Nie potrafią się z nimi na przykład skomunikować, ale na przykład mają świadomość, albo w ogóle nie mają tej świadomości. I takie osoby są na utrzymaniu często starszych, schorowanych rodziców, którzy też są na emeryturach i rentach, i oni również wymagają pomocy finansowej, bo nie mają jak na siebie zarobić. Żeby było jeszcze ciekawiej, to słuchajcie, jeżeli macie rentę bez świadczenia 500+, w sumie nawet ze świadczeniem to niewiele zmienia, w tej chwili nie jesteście w stanie sobie sami opłacić domu opieki, jeżeli na przykład zbraknie waszych rodziców. Bez pracy zarobkowej nie ma takiej możliwości. Was, jeżeli można to tak nazwać, jedynie na najtańszy DPS, a jak wiemy, ostatnio widzieliśmy, co w takich DPS-ach się dzieje i sytuacja w nich jest naprawdę nieciekawa, a często takie osoby z niepełnosprawnością po śmierci rodziców, kiedy nie mają rodzeństwa, bądź to rodzeństwo nie chce im pomóc z jakichś przyczyn i ma do tego oczywiście święte prawo, wiecie, Zostają same na łasce państwa i trafiają właśnie do takich miejsc, w których nie są prawidłowo zaopiekowani. Trzeba mieć to na uwadze. I nie mówię tutaj, broń Boże, że każdy DPS jest zły, bo oczywiście pewnie znajdują się ośrodki, gdzie są fantastyczna obsługa medyczna, gdzie są fantastyczni ludzie i gdzie ludzie czują się naprawdę z niepełnosprawnością bardzo dobrze, ale niestety cały czas przyciekają do mediów te wersje, gdzie niestety w DPS-ach nie dzieje się dobrze, gdzie osoby są pozostawione same. Sobie, nie są zaopiekowane, nie ma opieki, wiecie, takiej sanitarnej, opieki pielęgniarskiej, opieki medycznej odpowiedniej, i myślę, że jest to bardzo duży problem, i to też, myślę, dzieli społeczeństwo niepełnosprawne. Ja mam doświadczenie z osobami, które były wychowywane w latach 80., 90., i 2000, i wtedy świadomość co do wychowywania osób z niepełnosprawnością była raczej mała. Dzieliło się to na dwie grupy. Albo rodzice wychowywali dzieci w miarę normalnie, oczywiście zwracając uwagę na ich niepełnosprawność, albo właśnie wychowywali dzieci w systemie, jesteś biedny, chory, teraz trzeba o ciebie wyjątkowo dbać, nic z tobie nie wolno, zdrowi cię nie zrozumieją. Zapamiętajcie proszę te słowa, bo niestety ten pogląd nadal gdzieś tam pokutuje wśród niektórych osób i w tamtych czasach nie było to takie powszechne, żeby objąć osobę z niepełnosprawnością, opieką psychologiczną. Nie było takie powszechne, żeby objąć rodziców, kiedy dziecko chory się rodzi. Też właśnie taką opieką, żeby pomagać w wychowywaniu, żeby tłumaczyć jak wychować takiego człowieka z daną chorobą, żeby potrafił funkcjonować na swoich warunkach właśnie w w pełnosprawnym środowisku i myślę, że to też są właśnie to, że teraz czasy się zmieniają, mamy dostęp do social mediów, chociaż niektóre rzeczy nadal są takie same i nadal jest problem z edukacją. Teraz widzę osoby na Instagramie, które żalą się, że mają dzieci właśnie w szkołach podstawowych i bardzo, bardzo dużo czasu zajęło nim, żeby znaleźć odpowiednią placówkę, która chciała przyjąć ich dziecko, do której ich dzieci mogłyby chodzić normalnie z rówieśnikami. Lekcje. Niestety nadal jest to problem, ale myślę, że o tym nie ma co dzisiaj dyskutować. Chciałabym Wam tutaj przedstawić coś zupełnie innego, a tylko tak sygnalizuję, że jest również nadal problem edukacji. Ja na swojej drodze do tej pory spotkałam trzy postawy, jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnością, albo tak zwanych bohaterów że z całym sobą próbują udowadniać, że są zdrowi, że chcą, że funkcjonują normalnie, że mogą zdobywać niesamowite cele i oczywiście to jest super postawa, bo uświadamiają społeczeństwu, że osoby z niepełnosprawnością mogą zdobywać szczyty, mogą mieć sukcesy na przykład w sporcie czy w innych dziedzinach i też są ogromną motywacją dla innych osób z niepełnosprawnością. Są też inne osoby, którym zależy na normalnych zwykłych codzienności, czyli na tym, żeby mieć pracę, żeby pójść na zakupy, żeby spotkać się z przyjaciółmi, pójść do klubu i ja chyba właśnie do takiej grupy ludzi się zaliczam i jest trzecia niestety grupa, która nie jest liczna, naprawdę bardzo mało jest takich osób, ale niestety mają bardzo negatywny wpływ na postrzeganie osób chorych, bo chodzi mi tutaj o grupę rozszczeniową, która uważa, że nic nie musi, bo wszystko jej się należy, bo przecież są chorzy, żyją w ciągłym poczuciu krzywdy, niesprawiedliwości, co oczywiście jestem w stanie zrozumieć, ale to nie oznacza, że mają prawo z powodu swojego cierpienia, wiecie, krzywdzić innych, hejtować innych. Bo muszę tutaj wam powiedzieć taką bardzo przykrą rzecz, że oczywiście dostaję hejt z różnej strony, zarówno od osób sprawnych jak i niepełnosprawnych, ale powiem wam, że zauważyłam, że największy i najboleśniejszy hejt dostaję od innych osób z niepełnosprawnością i jest to bardzo przykre i chyba dla mnie najbardziej bolesne, że zamiast się wspierać Albo chociaż kulturalnie mówić, że słuchaj, to było nie tak, może nie mówmy w ten sposób, to oczywiście jestem odbierana negatywnie przez te osoby. Bardzo długo na swoim kanale nie poruszałam kwestii dotyczących niepełnosprawności. Nie mówiłam wam, jak to wygląda, nie chciałam właśnie się zagłębiać w ten temat. A wiecie dlaczego? A to dlatego, że w pewnym momencie mojej działalności w internecie zostałam okrzyknięta. Osobą, która psuje wizerunek środowiska. Tak, słuchajcie, pojawiły się głosy, że wywyższam się ponad inne osoby z niepełnosprawnością, że gardzę innymi niepełnosprawnymi. Nie wiem skąd to się wzięło. Powiem Wam, że bardzo mi to wtedy zabolało i zniechęciło do jakiegokolwiek działania. A to dlatego, że ja zawsze mówiłam o sobie, zawsze pokazywałam siebie, a moje zachowanie wynikało z tego, że bardzo często byłam odtrącana przez osoby z niepełnosprawnością. Za każdym razem, kiedy na przykład, nie wiem, mówiłam w liceum, że chcę pójść na prawo, chcę studiować, potem chcę pracować, jeszcze nie wiem czy w zawodzie, czy nie, ale że będę normalnie pracować, że nie wiem, będę chodzić normalnie do klubu, do restauracji i tak dalej. To słuchajcie, od osób pełnosprawnych, zawsze miałam super, super pozytywny feedback, nie, nie licząc tutaj mojej polonistki z liceum, ale to jest zupełnie inny temat i to był przykład jawnej dyskryminacji, ale o tym może Wam opowiem kiedy indziej. I zawsze właśnie miałam taki pozytywny feedback, że Wow, ale super, że chcesz mimo wszystko żyć normalnie, że chcesz funkcjonować, że bardzo dużo wnosisz do społeczeństwa pełnosprawnego, uczysz wrażliwości, dajesz motywację, bo nie zawsze nam sprawnym się chce, a ty pokazujesz, że pomimo bólu, cierpienia wychodzisz, chcesz i to było takie super. Ja zawsze powtarzałam, że dopóki nie wiem, nie mam o taką nerek, czy nie jestem złamana, no to nie czuję jakiegoś bólu, ale zawsze byłam właśnie tak pozytywnie odbierane przez osoby pełnosprawne, zawsze właśnie z taką serdecznością, yy, właśnie uśmiechem, chęcią pomocy. Natomiast kiedy przedstawiałam swoje plany osobom z niepełnosprawnością, bardzo często dostawałam albo odzew w stylu ale ty jesteś może marzycielką, wyjdź na ziemię, nigdy to ci się nie uda, przecież i tak będziesz siedzieć na garnuszku u mamy i przecież nic w życiu nie osiągniesz. Bądź też, no tak, bo ty masz możliwości, bo tobie pomagają, bo ty masz wsparcie, bo ty masz fajną rodzinę, no to się możesz wywyższać ponad nas. A ja tylko chciałam żyć po swojemu, wiecie, spełniać swoje marzenia i, i po prostu funkcjonować tak, jak każdy normalny człowiek. I to właśnie najczęściej od osób z niepełnosprawnością, dostawałam taki mega negatywny feedback. Jeżeli chodzi właśnie o negatywne podejście, to słuchajcie, nawet dotknęło to moją siostrę. I teraz będzie bardzo osobiste story time. Ja wam tego nigdy nie mówiłam i nie chciałam tutaj poruszyć tego tematu, bo nie chciałam, żeby moja działalność gdzieś tam szkodziła w karierze mojej siostry. Ale teraz uważam, że jest bardzo ważne, żeby o tym powiedzieć, bo słuchajcie, moja siostra jest nauczycielką. Od zawsze chciała być nauczycielką, już w podstawówce mówiła, że chce uczyć. I za każdym razem, kiedy, nie wiem, ktoś się pytał, jakie masz plany na przyszłość, moja siostra mówiła o tym otwarcie. I z, oczywiście zawsze była taka reakcja, na pewno jeżeli tutaj mam nauczycieli, czy dzieci rodzic, nauczycieli, to będą wiedzieć o co chodzi, że o, to trudny zawód, czy jesteś pewna, czy chcesz i tak dalej. Ale raz od jednej osoby z niepełnosprawnością moja siostra usłyszała tekst, ale... Ty chyba będziesz uczyć tylko chore dzieci, prawda? Moja siostra się tak spojrzała. Wiecie, nie wiedziała o co chodzi. Skąd ten nagły atak na jej osobę, bo to było właśnie wypowiedziane by z atakiem. I, I mówi: Nie, ja po prostu będę uczyć dzieci. Czy będą to dzieci zdrowe? Czy będą to dzieci chore? Będę ich uczyć na tych samych zasadach. Oczywiście dzieci chore wedle ich możliwości, ale. Chcę uczyć i dzieci zdrowe, i dzieci chore. Jeżeli dostanę dziecko chore właśnie na lekcję tak zwaną indywidualną, to bardzo chętnie przyjmę, bardzo chętnie będę edukować, ale również chciałabym uczyć dzieci zdrowe tak samo jak dzieci chore. Nie lubię tutaj podziałów. I, i słuchajcie, bo sobie, że osoba, która zaatakowała moją siostrę, e, zrobiła minę z cyklu, ale jak śmiesz? I zaczęła robić wyrzuty do mojej siostry, że ona nie może uczyć dzieci zdrowych, że skoro ma chorą siostrę, to musi uczyć tylko i wyłącznie dzieci chorych, że tak okazuje brak szacunku osobom z niepełnosprawnością, że przecież jak może nie chcieć ich uczyć, chociaż moja siostra tego kompletnie nie powiedziała, i że w ogóle jak ona śmie, że w ogóle mnie poniża, poniża wszystkich niepełnosprawnych słuchajcie, ja i moja siostra stanęłyśmy jego w Nie wiedzieliśmy co mamy powiedzieć, bo czegoś takiego się nie spodziewałam. Bo wiecie, to, że ja dostawałam gdzieś tam ataki związane z moimi planami na przyszłość, to przywykłam. Powiem Wam, że to jest bolesne, ale da się do tego przyzwyczaić. Ale to, co spotkało moją siostrę, było bardzo niesprawiedliwe, ale pokazuje, jak czasami właśnie osoby z niepełnosprawnością dzielą środowisko. My i oni ci źli zdrowi. Drugą historię, którą chciałam wam tutaj opowiedzieć, żebyście bardziej zrozumieli myślenie niektórych osób z niepełnosprawnością jest to moja rozmowa, jedna z ostatnich z Anetą. Jak mogliście poznać, Aneta jest przewspaniałą osobą, mega serdeczną, mega cudowną i ciepłą, ale mimo wszystko ma troszkę mniejszy kontakt z osobami pełnosprawnymi. Na co dzień raczej funkcjonuje wśród tylko swojej rodziny pełnosprawnej i wśród osób z niepełnosprawnością. I właśnie zauważyłam u niej schemat, który mimowolnie powinniła totalnie nieświadomie, i kiedy zwróciła mi na to uwagę, to przyznała mi rację, że kurczę, masz rację, nie powinnam tak myśleć. Chodzi mi tutaj o sprawę dotyczącą zdrowi nas nie rozumieją. Uwielbiam ten tekst. Wiem, że rozmawiałyśmy coś o mojej pracy, o YouTube, o czasami niepochlebnych komentarzach, i właśnie wtedy Anneta powiedziała do mnie zdanie, że no ale wiesz, Osoby pełnosprawne nas nie zrozumieją, więc się nie dziw, że masz o nich hejt. A ja mówię, ale słuchaj, największy hejt jest osób niepełnosprawnych. A nie lubię takiego właśnie, wiecie, szufladkowania, bo tak jak Wam wspomniałam, to właśnie od osób pełnosprawnych, Otrzymałam najwięcej wsparcia, najwięcej ciepła, serdeczności i zrozumienia. wtedy właśnie zaczęłam nalegać do Anety, żeby wyszła do ludzi, żeby dała szansę, spróbowała się otworzyć i powiem wam, że już są fajne, pozytywne efekty. I bardzo się z tego powodu cieszę, bo chciałabym, żeby moja koleżanka żyła jak najbardziej normalnie, aktywnie, oczywiście na miarę swoich możliwości, i żeby to wszystko wynikało z niej. Ja ją tylko wiecie: mogę motywować, zachęcać, ale nie mogę jej do tego zmuszać, więc cieszę się, że jest osobą otwartą i że wzięła sobie moją radę do serca. Bardzo mnie boli, że przez osoby, które są roszczeniowe, które są widzicie wychowane w poczuciu krzywdy, które mają brak akceptacji swojej choroby, co oczywiście jestem w stanie zrozumieć i bardzo z takim osobom współczuję, ale że właśnie przez ich negatywne zachowanie względem osób pełnosprawnych całe środowisko ma niestety popsutą opinię i za każdym, za każdym razem słuchajcie, jak powiem wam, że coś mi się nie podoba, że coś jest zrobione źle, jest niedostosowane, albo że ktoś dopuścił się jakiejkolwiek dyskryminacji i słyszę, no tak, ale przecież wszyscy niepełnosprawni są roszczeniowi, a tak przecież nie jest, więc jest to dla mnie naprawdę bardzo bolesne i mam nadzieję, że odejdziemy od tych stereotypów, że będziemy traktować osoby niepełnosprawne tak samo jak pełnosprawne i że będziemy razem żyć właśnie w jednym środowisku, pomagając sobie wzajemnie, ucząc się od siebie i to by było takie moje największe marzenie. Jestem bardzo ciekawa, Waszej opinii na temat takiej mojej dzisiaj bardzo, bardzo szczerej i bardzo osobistej pogadanki, powiem, że trudno było mi się otworzyć, bo nie chciałam, żeby ktoś to potraktował jako atak i mam nadzieję, że tutaj nikt tego tak nie zrozumie, ale zależało mi na tym, żebyście zrozumieli i żebyście zobaczyli jak to wygląda z mojej perspektywy. Jestem ciekawa, jak Wy to wszystko widzicie. jeżeli kiedykolwiek, czymkolwiek urodziłam jakąś osobą niepełnosprawną właśnie moimi działaniami w sieci, to przepraszam, bo nie taki był mój cel, ale chciałabym działać zarówno na rzecz osób z niepełnosprawnością, ale też pokazywać pełnosprawnemu społeczeństwu, że możemy razem funkcjonować i czekam tutaj na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że wywiąże się jakaś fajna dyskusja. Z tego miejsca chciałabym Wam bardzo podziękować za oglądanie dzisiejszego filmu. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, możecie to zrobić albo tutaj na YouTubie poprzez przycisk Zabezprzyj, albo z podziękowaniem za ten film dajcie mi napiwek, albo link do Patronica to znajdziecie w opisie. Dzięki Waszemu wsparciu mogę rozwijać ten kanał. Z tego miejsca bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy czekają na moje filmy, komentują, lajkują, subskrybują, oglądają. Jesteście niesamowici. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo trzymajcie się, cześć.